Hej, siemanko, jestem Miazga16 i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj oczywiście zagramy w grę Don't Touch the Spikes. I jest to, moi drodzy, kolejna gra ketchupu, ale jednocześnie jest to gra, która jest z ketchupem najbardziej kojarzona, także musimy się odbijać od ściany, zbierać cukierki, które są punktami dodatkowymi i omijać kolce, co jest oczywiście głównym celem tej gry. I powiem tak, był konkurs Tymbarka, i gdzie właśnie skakało się, o Jezus Maria, przegrałem. Skakało się zawleczką właśnie, znaczy zawleczką, no kapslem butelki. O, zagraj 3 gry, wyzwanie pierwsze. Jak się odbija śmiesznie ten ptak. Właściwie trzeba było się też odbijać od ściany, tylko że tam były krzaczki, które nas też niszczyły. Przegrywaliśmy tam. Jest to ostatni odcinek, który dzisiaj dla was nagrywam. Jutro prawdopodobnie nagram Base Dunk 3D. Może będzie jeszcze Good Pizza, Great Pizza i może ewentualnie Minecraft. Chciałem powiedzieć, że nie idzie mi tak źle, ale przegrałem właśnie. Często 10 punktów, no. Znaczy 20 chyba tam. Tak jak to wygląda. Ile tu ludzie wbijają? Zgaduję, że około 10 tysięcy. I za cukierki chyba będzie można kupować tutaj skiny, zgaduję. Bez skoro, o jaskinia jakaś? Co to chodzi, że jaskinia? To jest... A, pewnie jakaś mapka po prostu jest. No nie, 500 punktów. 500 punktów, co to, co to? W jakiejś tam grze było 10 tysięcy i też nie można było zdobyć, a tutaj takie ilości. Myk. Okej. O, nie przegrałem dwa cukierki w grze. 5 gier częste. 30 punktów częste. Dwa osiągnięcia w jednej grze. Całkiem dobrze poszło. Jak to wygląda? 4 na 52 osiągnięcia, tak?
100 gier, 200 gier, 500 gier, 1000 gier, 2,5 tysiąca gier, 5000 gier, 40 punktów. 200 punktów jest najbardziej tutaj. No jakbym zdobył te 40 punktów, to jest nieczęsto. Nieczęsto to jest i też dobrze. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. Spróbujmy te, moi drodzy, 50 punktów zdobyć. No, to nieźle zdobyliśmy punkty. Nie, już tak ładnie szło. Cukierkami się na razie nie interesuję, bo cukierki to jest tylko taka podpucha, żeby polecieć tam na dół i zginąć. No tak przy okazji, jak gdzieś tam lecę do góry, to mogę zdobyć. A nie, cukierki chyba nie dają punktów. Nie, cukierki punktów nie dają, więc nie opłaca się ich zbierać. Nie, nie dają jednak punktów. To tylko <clears throat> najwidoczniej w grze tymbarkowej dawały punkty, tutaj punktów nie dają. Więc ja wiem, czy się opłaca je zbierać. No niestety. Ale możemy zdobywać też, zbierać cukierki, no bo możemy za to jakiegoś skina sobie w przyszłości zafundować. Fundnąć. Nie wiem, jakie są, bo jeszcze nie patrzyłem skinów. To możemy zaraz zobaczyć, jakie są. Czy są jakieś fajne. No oczywiście, klasycznie, muszę się rozwalić, muszę przegrać. I oczywiście teraz wrzuca się film dla was na kanał. Kolejny odcinek Basket Dunk 3D. Powiem wam śmieszną rzecz. Pomyliłem odcinki i dałem złe miniaturki, złe nazwy dwóm odcinkom, dwóm odcinkom, tak, dwóm filmom, za co przepraszam. Oczywiście już naprawiłem ten błąd. Zdarza się. No bo pamiętałem, że miałem dwa zrzuty ekranu do dwóch miniaturek z dwóch filmów, ale właśnie nie pamiętałem, który to był film, ten, z których nagrywany, no bo to co działo się w filmie, to nie wiedziałem dokładnie, która minuta.
Okej, jest dobrze. No gorzej będzie, jak kolców będzie dwa razy więcej. Będzie tak trudno trafić. No rzecz, to akurat mogłem trafić, ale niestety nie udało mi się. O, nice, nice, nice. Cukierek, a nie zdobędę tego niestety. Bałem się, że spadnę na dół, więc podskoczyłem, ale niestety troszkę za wcześnie. Choć teraz tak na luzaku. Tak dużo miejsca mamy, że możemy lecieć. No nie, zaraz chciałem właśnie powiedzieć, że zaraz się to zmieni, akurat się rozwaliłem. Przegrałem akurat. Ten cukierek kusi, żeby go zebrać, on jest tak w takim miejscu, że jak tam polecę, to mogę przegrać. Też fakt, czasami zdarza się, że musimy lecieć na dół, żeby zdobyć punkt, ale akurat tam nie, no, kolce się często pojawiały, więc no nie za bardzo. Okej, a my już, moi drodzy... No nie, 31 punktów to był prawie rekord. Ale to zepsułem. No cóż, zdarza się. I też nie możemy dotykać góry ani dołu, bo też tam też możemy się rozwalić. O, no jaki skuter dziwny. Właśnie te skutery są dziwne. To nie, tamten co był na reklamie. Nie wiem, czy to nie była czasem reklama AliExpress.
No to cóż, jeszcze jedna próba, myślę, tak żeby odcinek nie był krótki, ani za długi, czy tak z 10 minut średnio. Odcinek trwał, żeż nie, no jeszcze jeden raz, bo niestety, no pokusiłem się na cukierka, ale niestety okazało się to dla mnie mordercze, bo wpadłem w kolce, więc mówię, cukierków nie opłaca się zbierać. Cukierki to tylko, no to tak jakby waluta w tej grze, a za tę walutę jedynie można skiny kupować. Jeżeli to była jakby Good Pizza, Great Pizza, to, no to z każdej waluty w grze cieszyłbym się tam z dolarów w grze, ale to nie Good Pizza, Great Pizza, to nie zbieram. Po co podskoczyłem? No nie, to jakbym zrobił to trochę później, to bym przetrwał. Dobra, ostatnia próba. Albo ostatnie trzy próby, co? Może uda nam się zdobyć te 50 punktów? Prawie dotknąłem góry. Dobra, mamy jeszcze dwie próby. Tak jak mówiłem, ostatnie dwie próby. O, super. No nie, musiałem akurat dotknąć tego kolca. A Jezu, tak mało brakowało. Połowa do sukcesu. Zdobyłbym dwa osiągnięcia pod rząd. I mój level by wzrósł w grach Google Play. W sumie to nie wiem, czy ten level cokolwiek daje, po prostu dostajemy osiągnięcia i tyle. Ten level za bardzo nic nie daje tak naprawdę, ale fajnie, fajnie by było mieć jakiś fajny duży.
Okej, ostatnia próba, guys. Damy radę. Znaczy nie, czy tamta miała nie być ostatnia? Dobra, to tam. Ech, reklamę musieli wpakować. No nie, no niestety. Co to jest za chatka? Cave? Co? Ej, można ulepszyć! Ej, czekajcie! Jakąś mapkę można kupić. Dobra, ja sobie zbiorę cukierka, przegram. Czy to cokolwiek dało? Bo zobaczmy, to dosyć ciekawe rzeczy. Jakieś inne mapki są, ale to nie jest ta jaskinia. Znaczy, no właśnie to nie jest ta jaskinia, którą kupiliśmy. To jest zwykła mapa. Bo zostałem oszukany, albo po prostu trzeba inaczej w tę mapkę wejść po prostu. No, zobaczymy zaraz. Dobra, replay. Explore the cave. Tak to wygląda. Aha, i te kolce się po prostu przesuwają. O, tak. No nie idzie mi tak źle, tak myślę, bo pierwszy raz tutaj gramy, przegrałem właśnie, a osiągnięcie. 100 metrów, nieczęste. A za 150 metrów to gdzie osiągnięcie menu? A i możemy ulepszyć sobie kask, żeby mieć lepsze oświetlenie, także... Czekajcie, sprawdźmy wyniki, bo to jest ciekawe. Trochę dłuższy odcinek będzie, ale już... O nie, to nie, to chcę jaskinię zobaczyć. 159 metrów, powtarzam. Gdybym ulepszył sobie kask, byłoby lepiej. Ale nie no, serii nie chcę nagrywać z tej gry. O kurde, gdzie prawie 10 tysięcy. Dobra, wychodzę stąd. Wychodzę stąd, nie, mnie tu nie było.
O, mam innego ptaka, zobaczmy sobie tego ptaka. Jakieś takie ślady ZZ zostawia. Także moi drodzy, to była gra Don't Touch the Spikes. Jeżeli gra wam się spodobała, możecie oczywiście ściągnąć ją ze sklepu Play, macie to oczywiście nazwę. Co do tej gry jest dosyć ciekawa. Tutaj jeszcze jest jakiś las? Welcome to your park. Upgrade your park by tapping the hammers. See a bird, tap on it to get a diamond. Aha. Żeby ulepszyć, muszę mieć te cukierki. To nie stać mnie na razie. Nie chcę kupować, chyba was coś boli, że będę kupować. Tutaj są jakieś duele. Duel. You lose. You win. Aha, o to chodzi. Znowu zwycięstwo to jest w miarę proste. Fajne te tryby, mogę je wszystkie przetestować jak coś. To jest duel po prostu chyba. Zgramy w sensie no, ze swoim telefonem on przegrałem, no dlaczego? Jest 2-2. Nie wiedziałem, że to tak, że gra na gwiazdki. Wygrałem. Czy przegrałem znowu? O nie, teraz to ten ptak niebieski ma prowadzenie. You win, elegancko, mamy 1-1. Nie jest źle, ale nie jest dobrze. O nie, 2-1, kurde, jak teraz przegram, to już po mnie. Jest 2-2, to jest runda rozstrzygająca. Nasze starcie. Dlatego zobaczymy. Jej, wygrałem, mamy to menu. Z tymi duelami to jak to jest? Odblokowujemy je sobie, a dostajemy za to cukierki. Zablokowane, zablokowane, o dużo tych dueli jest, także możecie sobie też duele przetestować.
A, to jest dla dwóch graczy, dobra. Będę <laughs> sam ze sobą grać. XD. Hej, ej, mogę zrobić tak, żeby wygrać. Elegancko spada i wygrałem elegancko. No widzicie, no. Prosy zawsze wygrywają. No. <laughs> Także gierka ma naprawdę no, wyzwania z 3 na 120, naprawdę dużo. Także moi drodzy, jeżeli gra ta wam się spodobała, możecie oczywiście zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednim filmie, na następnego, na razie, cześć, hej hej!